Jak przygotować się do wizyty u dietetyka? Czy należy wcześniej wykonać jakieś badania?
Tak naprawdę nie trzeba jakoś specjalnie przygotowywać się do pierwszej wizyty u dietetyka. Takie pierwsze spotkanie obejmuje wywiad zdrowotno-żywieniowy, czyli po prostu rozmowę dietetyka z klientem dotyczącą jego nawyków żywieniowych, jego stylu życia, jakichś współistniejących chorób, dolegliwości. Też w trakcie takiej pierwszej wizyty u dietetyka wykonywane jest zazwyczaj badanie składu ciała przy użyciu analizatora. Do tego badania oczywiście obowiązują takie podstawowe zasady przygotowania, ale one nie są bardzo skomplikowane. Jeżeli chodzi natomiast o wykonanie badań, nie jest to niezbędne, ale znacznie ułatwia dietetykowi ocenę stanu zdrowia klienta oraz dobór jakiejś ścieżki terapeutycznej. Jeżeli posiadają Państwo na przykład wyniki badań morfologii czy analizy moczu, no to też można takie badania na pierwszą konsultację dostarczyć. Może się też zdarzyć, że dietetyk zleci konkretne badania w nawiązaniu do dolegliwości pacjenta.
Czy to, co jemy, wpływa na nasze samopoczucie?
Tak, oczywiście. To, jak się odżywiamy, wpływa na nasze samopoczucie, na nasz stan zdrowia, wpływa także na nasze zdrowie psychiczne. Jeżeli spożywamy zdrowe, odpowiednio skomponowane posiłki, to one dostarczają nam nie tylko odpowiedniej dawki energii, ale też substancji bioaktywnych, czyli takie, które wykazują konkretne, pozytywne działanie na nasz organizm. I tak na przykład jak spożywamy mięso drobiowe, konkretne warzywa, pestki dyni, no to one wpływają na syntezę neuroprzekaźników, czyli cząsteczek, które odpowiadają za nasz dobry nastrój, nasze dobre samopoczucie. Tak.
A czy możemy wskazać konkretne warzywa lub owoce, które pozytywnie wpływają na pracę naszego mózgu?
Tak, można by dużo tutaj opowiadać o prozdrowotnym działaniu na pracę mózgu, warzyw i owoców. Jest to związane przede wszystkim z zawartością w nich substancji antyoksydantów, które chronią nasz mózg przed uszkodzeniami, przed urazami. Jeśli chodzi o przykłady z owoców, na przykład czereśnie zawierają melatoninę, która odpowiada za nasz rytm dobowy. Czyli jeżeli jemy regularnie, ale też w umiarkowanych ilościach czereśni, to mm, możemy wpłynąć na nasz wypoczynek nocny, że on będzie efektywniejszy. A jeżeli jest efektywny, no to oczywiście wpływa na nasze zdrowie też psychiczne i psychiczny dobrostan. Jeżeli chodzi na przykład o warzywa, teraz zimą szczególnie marchew, kapustne warzywa, one zawierają witaminy z grupy B, które są niezbędne do prawidłowej pracy przewodu pokarmowego. Co jeszcze z warzyw? No na przykład bób. Bób zawiera białka roślinne, które są niezbędne do budowy, też naprawy komórek, w tym właśnie komórek nerwowych.
Czy istnieje tak zwana dieta idealna dla każdego, czy raczej powinniśmy dostosować naszą dietę do indywidualnych potrzeb i preferencji?
Nie, nie ma czegoś takiego jak dieta idealna. Sposób, w jaki się odżywiamy, powinien być dostosowany do naszych indywidualnych potrzeb, do stanu naszego zdrowia, naszego organizmu. No i on zależy między innymi od wieku, od metabolizmu, od alergii, nietolerancji pokarmowych, czy mamy jakieś choroby. E, oczywiście są modele żywienia rekomendowane w danych grupach osób, e, na przykład cukrzycy, e, aczkolwiek polecam raczej obserwować swój, swój organizm, to jakie on wysyła nam sygnały, e, on najlepiej wie, czego mu potrzeba. E, jeśli chodzi o takie mm, rekomendacje, które mogę dać każdemu, e, no to na pewno jest ograniczenie cukrów, ponieważ myślę, że odstawienie cukru, który jest wszechobecny w takiej współczesnej żywności, każdemu wyjdzie na zdrowie.
Wiele osób myśli, że idąc do dietetyka na pewno usłyszy, że nie może pewnych produktów jeść, bo one tuczą. Czy to jest prawda, czy mit?
To jest zdecydowanie mit. I też myślę, że panuje cały czas takie przekonanie w społeczeństwie i to wpływa na to, że niektóre osoby nie decydują się na współpracę z dietetykiem. Ja osobiście nie dzieliłabym produkty na tuczące czy nietuczące, dlatego że ten podział zwykle jest w oparciu tylko o wartość energetyczną produktów, która oczywiście jest czynnikiem determinującym nadmierną masę ciała, ale tylko jednym z. Możemy polecić jako dietetycy takie równie smaczne, ale dużo zdrowsze alternatywy pewnych produktów, na przykład pszennych nitek. No to mógłby być makaron z ciecierzycy, makaron z cukinii, aczkolwiek to, czy już konkretna osoba, czy klient zdecyduje się wdrożyć takie zamienniki, to jest tylko i wyłącznie jego decyzja. Myślę, że tutaj nie powinniśmy nikomu zakazywać spożywania danych produktów, oczywiście jeśli nie ma konkretnych wskazań medycznych.
Chciałam jeszcze zapytać o picie wody. Czy to prawda, że każdy dorosły człowiek powinien pić dwa litry wody dziennie? Czy jest to bardziej sprawa indywidualna?
To też jest indywidualna kwestia. Mówi się, że takim optimum jest trzydzieści do trzydziestu pięciu mililitrów wody na każdy kilogram masy ciała, czyli jeżeli ktoś waży na przykład sześćdziesiąt kilogramów, no to powinien wypijać około tysiąc osiemset mililitrów płynów wody. Natomiast zależy to od wielu czynników, od wieku, od naszej aktywności fizycznej, też po prostu od stanu zdrowia, bo są jednostki chorobowe, w których powinniśmy na przykład pić więcej.
A takim najprostszym narzędziem, dzięki któremu możemy się przekonać, czy jesteśmy odpowiednio nawodnieni, jest obserwacja koloru moczu. Jeżeli on jest zbyt ciemny, to znaczy, że powinniśmy pić więcej. Jeśli jest taki jasno-żółty, no to jest jak najbardziej prawidłowy poziom nawodnienia. Z kolei jeśli ten mocz jest taki w zasadzie przezroczysty, bezbarwny, no to wtedy nawodnienie jest jakby zbyt duże.
Wiemy, że cukier jest szkodliwy dla naszego organizmu. U coraz większej ilości osób diagnozuje się insulinooporność czy cukrzycę. Jakie są w takim razie najzdrowsze alternatywy dla cukru i jak możemy ograniczyć spożycie słodyczy?
Mhm. Cukrzyca, insulinooporność to są właśnie takie stany, które wynikają z wielu, nakładania się wielu takich negatywnych zachowań zdrowotnych. Natomiast oczywiście spożywanie cukru, spożywanie słodyczy jest tutaj na podium. Jeżeli chodzi o nadmierne spożycie słodyczy, cukru, no to jest zjawisko bardzo powszechne. Jest to też wyzwaniem, wcale nie tak łatwo zrezygnować z tych słodyczy, no bo te nawyki nierzadko są budowane latami. No jeżeli chodzi o ograniczenie, to raczej nie polecałabym tutaj takich drastycznych, szybkich rozwiązań, bo możemy sobie przysporzyć więcej szkody niż pożytku. Skutecznym sposobem będzie zamiana tego nawyku na inny. Jakąś czynność musimy sobie znaleźć, tylko ważne, żeby ona dawała nam taki sam efekt jak jedzenie tych słodyczy i wtedy mogą być trwałe efekty. Pytałaś mnie jeszcze o naturalne, takie zdrowsze zamienniki cukru i ja tutaj poleciłabym miód. On ma wiele takich cennych właściwości odżywczych dla naszego organizmu, czyli na pewno będzie korzystniejszy jako dodatek do potrawy czy do jakiegoś napoju niż ten biały cukier. Natomiast miód ma wysoki indeks glikemiczny, dlatego nie będzie rekomendowany na przykład dla cukrzyków, to powinniśmy zaznaczyć. I wówczas można skorzystać raz na jakiś czas z naturalnych słodzików jako zamienników cukru. Natomiast tak jak mówię, to tutaj umiar jest kluczowy dla zachowania zdrowia. W dobrostanie z moimi podopiecznymi raczej dążę do tego, żeby oni nie musieli zatruwać swoich organizmów cukrem i jego pochodnymi.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.